A postanowiłem nakręcić jeszcze jeden kawałek dzisiejszego krótkiego tripu, bo to będzie w sumie dwadzieścia cztery kilometry, nic więcej. Oczywiście z dojazdem do pracy i powrotem z pracy, <laughs> tak trochę dookoła w sumie. No ale właśnie jestem na przelewie na wysokości Wójtowej Wsi Winowa. No i już w sumie tam jest wyspa Bolko. Pomału trzeba będzie kończyć tego krótkiego tripa. A tam w oddali po prawej stronie to już jest kanał Ulgi, który odbija właśnie z rzeki Odry. Tutaj jeszcze w krzakach jest takie małe jeziorko. Też całkiem fajne i sympatyczne miejsce. Jadąc przez te błoto wcześniej upuściłem trochę powietrza, żeby tak nie telepało i teraz jest oczywiście zdecydowanie lepiej. Te opony na mleku zdecydowanie wybierają dziury i rower jest taki jakiś bardziej miękki i stabilny, te koło tak nie ucieka. No tak zresztą jak w góralu. Także mogłoby nawet być jeszcze troszkę mniej tego powietrza, bo widzę, że to no, opona się w sumie ugina, no ale mogłaby się jeszcze bardziej uginać, wtedy to jeszcze bardziej wybierało. No i zaraz będę przejeżdżał przez kanał Ulgi. Tutaj jest jaz. Także kończę tego dzisiejszego dnia. Na razie, hej.